Witajcie, eldago kropka p l. Nazywam się Andrzej. Wezmę dzisiaj w ręce miernik do pomiarów rezystywności, wbiję kilka sond w ziemię i wykonam pomiary rezystywności w praktyce. No to lecimy w teren. Jesteśmy na nieuporządkowanym jeszcze placu budowy. Tutaj będziemy wykonywali uziom pionowy, ale najpierw wykonamy sobie pomiary rezystywności. Widzicie teraz znaczniki sond, miejsca, gdzie są pogrążone sondy, gdzie są wbite sondy miernika. Tutaj mamy sondę prądową H, sondę napięciową S i S i sondę prądową E. Sondy są podpięte tutaj do miernika. Tutaj wpinamy je przewodami łączącymi do gniazd, gdzie trzeba je podpiąć. Gniazda są oznaczone literkami i do tego kolorami, więc tak naprawdę nie sposób, nie sposób się tutaj pomylić. Jeśli chodzi o kwestię rozmieszczenia sond, to wykonując pomiar do półtora metra, rozmieszczamy je w ten sposób, że tu mamy pierwszą sondę prądową, druga jest na półtora metra napięciowa, tutaj kolejna sonda napięciowa wbita na trzy metry i kolejna sonda prądowa wbita na cztery i pół metra. Ogólnie odstępy między sondami są równe, półtorej metra. Wykonujemy sobie pomiar. Musimy tutaj ustawić odległości między sondami. Tutaj przechodzimy sobie po górnej części tutaj tego menu i zwiększamy rozstaw do półtorej metra. No i wykonujemy sobie pomiar. Mamy siedemdziesiąt pięć i pół ohmometra. Teraz piszemy sobie to do naszego arkusza, który przeliczy nam rezystywność na prognozowaną rezystancję. Tutaj mamy różne rodzaje uziomów: uziom pionowy, uziom pionowo łączony, uziom otokowy, uziom otokowy złożony z uziomów, złożony z, uziom, z uziomami pionowymi, no i jeszcze uziom poziomy z bednarki lub drutu. Wyszła nam rezystywność na poziomie siedemdziesiąt pięć i pół. Tutaj musimy jeszcze wpisać, jakie to będą uziomy. Nasze uziomy będą miały czternaście przecinek dwa milimetra średnicy i będą miały długość, na początku tutaj musimy wpisać półtorej metra. To nam daje czterdzieści pięć ohmów, czyli jeszcze będziemy musieli najprawdopodobniej pogrążać dalej. Mamy siedemdziesiąt pięć przecinek pięć, w prognozie daje nam to, daje nam to czterdzieści pięć Ohmów. Ok. Teraz rozstawimy sobie sondy co trzy metry.
Momencik. Ten arkusz, który widziałeś przed chwilą, znajdziesz w naszym kursie o uziomach. Przeliczy on za Ciebie zmierzoną rezystywność na prognozowaną rezystancję bez znajomości skomplikowanych wzorów. Zrobi to zarówno dla uziomu pionowego, jak i uziomu otokowego łączonego.
Mamy przygotowany nasz układ pomiarowy do pomiarów rezystywności do trzech metrów. Pierwsza sonda prądowa wbita jest tutaj. Kolejna sonda napięciowa wbita jest na trzech metrach. Sondy ogólnie rozstawione są co trzy metry. Druga sonda napięciowa na sześciu metrach i kolejna sonda prądowa na dziewięciu metrach. Idziemy sobie wykonać pomiar. Sprawdzimy sobie, jaka jest rezystywność do trzech metrów. Tutaj pamiętajcie, żeby zawsze ustawić sobie rozstaw między sondami do trzech metrów. Możecie maksymalnie do trzydziestu w tym mierniku. I klikamy pomiar. Mamy pięćdziesiąt dwa przecinek sześć ohmometra. Piszemy sobie to tutaj w nasze notatki. Przecinek sześć. I wykonamy sobie obliczenia w naszym arkuszu, który wszystko za nas przeliczy. Wpisujemy sobie naszą rezystywność z pomiaru, czyli pięćdziesiąt dwa przecinek sześć. Tutaj mamy czternaście przecinek dwa już wpisane. Tutaj trzy metry i wychodzi nam osiemnaście ohmów. Ok. Mierzymy dalej. Teraz zrobimy sobie rozstaw do cztery i pół metra. Mamy rozstawione sondy naszego miernika do pomiarów rezystywności do cztery i pół metra. Tu mamy pierwszą sondę prądową, tu mamy drugą sondę napięciową na cztery i pół metra. Trzecia sonda napięciowa wbita na dziewięć metrów i kolejna sonda prądowa wbita na trzynaście i pół metra. Zrobimy sobie teraz pomiar rezystywności. Musimy tutaj pamiętać o ustawieniu rozstawu sond na cztery i pół metra. Klikamy pomiar trzydzieści dziewięć i pół ohmometra. Wpisujemy sobie to do naszego kalkulatora pomiarów rezystywności, który przeliczy nam rezystywność na rezystancję naszego uziomu. Uziomy będą czternaście dwa przecinek średnicy i cztery i pół metra pogrążone, co da nam dziewięć przecinek sześć ohma, czyli nasze upragnione poniżej dziesięciu.
W tej tabeli widzimy zestawienie naszych pomiarów rezystywności do półtorej, do trzech i do czterech i pół metra oraz prognozowaną rezystancję uziomu na podstawie rezystywności.
Można zauważyć zależność, że im pomiar był wykonywany do większej głębokości, tym rezystywność i prognozowana rezystancja były coraz mniejsze. Dla sprawdzenia, czy nie ma w miejscu tego pomiaru metalowego przedmiotu w ziemi, który zafałszowałby prawidłowy wynik, wykonaliśmy pomiary prostopadle do linii pierwszego pomiaru i pomiar w innej części działki. Różnice w pomiarach było dziesiąte części omometra, więc można przyjąć, że grunt na całej działce jest jednorodny, a pomiary mogą posłużyć do prognozowania rezystancji uziomu. Warto wykonać takie dodatkowe pomiary, by mieć pewność, że nasze wyniki są wiarygodne. W następnym filmie wykonamy sobie uziom pionowy i sprawdzimy, jak się ma nasza prognozowana rezystancja do rezystancji wykonanego uziomu. Jeśli nie chcesz przegapić tego filmu, to zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek i łapkę w górę. I bardzo Cię proszę, napisz w komentarzu, czy kurs o pomiarach rezystywności kiełkujący w mojej głowie jest dobrym pomysłem. Do zobaczenia, cześć!